Na mnie, na mnie biega chłop.
Żółty skin jest.
Sto miejsce, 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 dojeżdżam, dojeżdżam.
To, ale uważaj, mnie nie ma. Ja zaraz będę samochodem.
No salo, sto pięćdziesiąt mniej ma.
Jaki skin?
Yy, piłkarka.
To żółty jeszcze tam jest.
trzydzieści? Ta, to jest Giera z jeden.
Ja już jadę plecy.
Box?
siedemdziesiąt pięć aura?
Dead, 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 dead.
Nice, nice. Oni tu we dwójkę dostali.
Aura we mnie celowana. Aura krak, aura krak. Na mnie.
Yy, krak drugi, Gieras.
Kolapsuję. Jednak nie. Launchpad, launchpad, launchpad. Zablokowałem drugiego. Tu, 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 tu na mnie.
trzydzieści white, trzydzieści white.
Wjazd, wjazd, wjazd.
Gdzie polecieli? Ej, zone, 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 pamiętaj, patrzcie zone jak coś.
Krak.
dwadzieścia pięć white.
Krak na mnie.
Idę.
Dead. Shake. Weź samochód.
Go tym laczek, go tym laczek.
Weź auto, weź auto już.
D, D, ta demo.
On spierdala. Bije się ze mną. Mam górę.
trzydzieści pięć. Musimy go szybko dać zone. Wychodzi na mnie.
Ta, krak.
Idę.
pięćdziesiąt white.
Dead.
Dead, nice.
Nie, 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 dojdę, dojdę.
Tylko O H G się mogę, O H G mogę, O H G się mogę bić.
I mogę, idę, idę.
Ty na mnie, boksujemy. Jest w moim boksie.
Yahoo.
Idę.
Żyję.
Jestem, jestem Artusą. Oni są debilami na tym A G.
Zamknąłem typa, mam boksie trzech. Trzech zamkniętych.
Idę, idę.
Idę, idę, Artur, idę.
Pięćdziesiąt mniej. Na mnie boksie, na mnie boksie, na mnie boksie.
Idę, idę. Jestem sam.
Sto mniej.
Ściankona, ściankona, ściankona.
Na mnie, na mnie, na mnie.
Ja przyciągam, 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 przyciągam.
Na mnie w dead, dead, dead.
Dwóch daj, dwóch daj, dachu.
H G nas kryje jak coś.
Daleko.
Daleko, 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 chodźcie, chodźcie.
Lunch, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, lunch.
Jestem, jestem, jestem.
Idę.
Dobrze powiedziałeś. Ja biję się O G, biję się O G z floperami, biję się O G.
Dobra.
No, rozjebali nam luncha, luncha nam rozjebali.
My, my, nie, my nie możemy. Leczę nas. Nie mam jeszcze użyć.
Przeżyjesz, Yahoo?
Artur, my jesteśmy, ta, jesteśmy Artur niżej.
Co? Ja nie mogę zejść. Musicie spamować H G, spam H G.
Ja się leczę.
Please.
Ta, i chwila, ja się leczę.
Please spam H G, please, please.
Ta, spamię, spamię.
Skolapsowałem jednego H G. siedemdziesiąt H G. Tak, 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 ja tam wchodzę, wchodzę tam, wchodzę tam.
siedemdziesiąt, ja nie żyję.
Dobra.
Żyję, żyję, żyję. Go H G, go H G.
Cały czas kręcą jak coś.
Mam, mam, mam.
Zabij mnie.
Uwaga.
Na mnie, na mnie. Biję, leczą się, leczą się niżej, leczą się niżej.
Aha.
Mamy H G, mamy H G, mamy H G.
Ta, ta. Ja mam loa.
Oni, oni, się, oni się schodzą na dół.
Ta.
Też mam low, ja, ma, ja mam mało mat strasznie. Tak, tak, tu, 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 Yahoo, sorry.
Idę, idę.
Zonie, zonie się, zonie się, tam jest, jest body knocknięte.
Ja idę, idę ahead.
Ja mam dwieście drewna.
Ja mam dwieście pięćdziesiąt.
Spamujcie, spray, spray, spray. siedemnaście osób alive, siedemnaście osób.
Ta.
Oni mają maców.
Dead.
Na rebucie, na rebucie nie możesz podać.
Tylko spray, spray.
Crack dead.
Dead.
Cały czas.
Schodzę po masy, schodzę, mam body z trzech typa.
Nice. Wchodź, ta, wchodź, wchodź, wchodź.
Mam milion masa.
Ta.
Aha.
Wygracie to. Daj mu macę.
Idę, idę, ta, idę do strefy pomocy.
Idź na kile, na kile, na kile, na kile, na kile, Jachu już.
Dobra.
Tylko wygrajcie grę.
Ma, ma, ja, ty musisz do góry, ty z bandażami są.
Ta, idę.
Jachu, nie wiem się.
Żyję.
Ej, zacząłem high, zacząłem high, zacząłem high!
Idę.
Trzech typa, trzech typa!
Trzech, trzech typa, no.
Nie mamy high, nie mamy high, nie mamy high, nie mamy, nie mamy, nie mamy.
Odpuśćcie, na top dwa, na top dwa. W tym zone.
Chodź.
Ta, ja się leczę. Mam bandażukę.
Ej, Kefyy ma, Kefyy ma osiemset maców.
Ja milion masa, milion masa, no, no.
Dobra, to buduj.
Próbuję zaraz może wejść do strefy i dać taki, jakiś laser mu.
Ej. Mamy full, full trio low ground, full trio high ground i chyba solo jeden.
Uważaj góra, Kefi. Mhm.
Ja spróbuję snajper na H G też.
Nie, no jest top cztery, jest top cztery.
Nie mam twardych już.
Na górze są jakieś cipki, na górze są cipki jakieś zdolne.
Aha, ja mam jeszcze dwieście.
Oni na disprayują.
Robię snajper.
Cały czas na dole jest jeden typ. Ja nie wiem, czy nie poniesie do góry.
Nie, zabili go, zabili go, zabili go.
Ta, top trzy.
Musimy walić się chyba o górę.
No, musicie o H G. O, o H G albo dół. Jachu próbuje wyjść.
Wchodzę, wchodzę do strefy.
Jachu wychodzi górę. Jachu mu górę.
To mnie na dół, to mnie high, to mnie high, to mnie high.
Mam, mam magię. Ja mam, mam.
Go góra, go góra, Kevi, roloka.
Jestem, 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 jestem.
Nice.
Zboksowali mnie, zboksowali mnie. Dobra, jestem, jestem, jestem.
Wypuszczam.
Spam dół, spam dół.
Heal me, heal me, heal me, heal me, heal me,
Biją, biją się, biją się.
Spray dół, spray dół.
Nie, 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 nie.
heal me.
Sprayują nas.
Bandażnicy jeden gra w zonie.
Chodzę się, mam bandażukę. Sprayują. W strefie, w strefie dostaję. Nie ma, nie ma, nie ma to.
Zona, zona, krak ma, krak ma w zonie, krak w zonie, krak w zonie, krak w zonie. Chodź, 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 chodź. O ma...
Musicie zeskoczyć zaraz na dół.
Ja muszę zeskoczyć.
Był tam, Kevi, był tam. Chill, chill, on umrze raczej.
Nie, nie ma coś. Co mniej?
Tak. Nice, nice, nice. I dobił mnie ze strefy.
W zonie, ta. Tam rybki, rybki.
Masz moją bandażukę. On idzie, nie ma już.
Nice, kurwa,
Nice.
Ej, widziałeś, co ja rozsypałem tam, Artur?
nice. Nice, Kefi, kurwa, ale strzał. Ja pierdolę.
Jestem jakimś szefem, nie?
Zabijamy.
Ta.
Patrz, patrz, to na nami, na nami.
Ale uważaj, uważaj, stoisz ten.
A, dobra.
Jachu nie jest niżej.
Obok nas lądował. Bo chodź, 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 Artur, chodź.
Idę.
Trzęsiany, trzęsiany, trzęsiany.
No.
Krak!
Dead.
Nice, nice.
Biorę spada.
Pasys, pasys, no, no, no.
Kryją mnie.
Mam luncha, Jachu. Do, do Jacha.
O, nice. Masz te sloty, na... mogę rzucić pepery.
Jebać, jebać, zabijamy. Na mnie box.
Box, box! Krak, krak, H P.
Dead, dead.
Nice.
Nice, nice, nice.
Dobijaj go. Tu, tu, tu na mnie.
Tam tu, tu, patrzcie, patrzcie, to, to, to.
White, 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 white. W górę zone.
Yy, lunch, lunch, lunch.
Lunch na H G, lunch na H G. Imo, tak, chodź, chodź, chodź.
A, łapcie po peperze, po peperze.
Zlunchowałem, zlunchowałem.
Mam popniętego, mam popniętego, nie możemy jechać.
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Lecę, lecę. Lecę, lecę.
Mają high, oni nie trzymają, oni nie trzymają za to.
Ale lunchuję drugi raz, chodźcie, chodź. Lunchuję drugi raz.
Czekaj, czekaj, muszę to popierdolić, no, no, no.
Ja, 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 łap, łap pepera, ja lecę na peperze.
Mhm. Mhm. Lunchujemy, Kevi, go.
Okej. Oni jeden dropnął, jeden dropnął, jeden dropnął.
Wpierdalamy się.
Mam, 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 mam. Zabudowałem jedno.
Ja mam zero, mam zero, mam, ja tam, tam latuję, tam latuję, tam latuję.
Ta, ja jestem, mam.
Mam też górę.
A to musimy healować, musimy healować, Artur.
Zblokowali mnie, idę. Mamy, mamy.
Się biją? Nie.
Ta.
I oni tego rytykują.
Nie, zszedł niżej.
Jest sto, sto jeden.
Na mnie? trzydzieści. Próbował lunchować. Uwaga, go góra.
Je dużą.
Jesteś niżej. Dobra, teraz kille, ja, ja i Kevi.
Mam jeszcze pięć, dwa i pół, pięć, pięć, dwa i pół, dwa i pół.
Tak. Schodzę, schodzę na niego.
Patrzcie, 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 jeden, jeden, jeden tutaj.
Okej.
Cały trio, cały trio tam jest, musimy ich zabić.
trzydzieści. Biorę body.
Na dół schodzą. Ja schodzę na kile, schodzę na kile.
Dead, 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 jeden, dead, jeden. Mam zero.
Mhm.
Zabiłem jedno.
Ja chuj leczę.
Zabijam ci go, Yahoo.
Ta.
Biorę macy, mam bandażownicę kolejną.
Kolej, kolejny typ pod nami. Kraj zero zero.
To jest to krak.
Dead, dwóch dead.
Dead kolejny.
Mam je, zero.
Dawaj chuj.
Dead.
Nice. Kolejny, kolejny zabijamy cały czas.
dziewięćdziesiąt main na low groundzie, full low ground, full low ground,
Zabijamy, zabijamy,
Pier-
dziewięćdziesiąt main.
zabijamy.
Spierdalam się.
Tak, wpieramy się. Plus, okej.
Tam full low jest last. Crack jeden H P, jeden H P, jeden H P full low.
Zero, zero. Zero full.
Dead, dead, ostatni, nice.
Dead.
Nice.
A, poubierali w tym zonie.
Ja mam trzysta drewna tylko.
Mhm.
Ja, ja mam sto twardych.
Obok mnie, obok mnie, ten brick nie mój.
Ta.
Otwieram.
Trzam? Mam?
Stomnij.
Nie, nie mam. Trzam. Dobra, odpuść mi.
O, idź, idź, idź.
Odbij mnie.
Plecy. Idź, idź, idź.
Idę. Zamykaj górę.
Wbijam się, wbijam się, wbijam. Plecy, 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 dostajcie fuj.
Mhm.
Tu jest dwóch typa, tu jest dwóch typa.
Ja chodź do mnie.
Idę.
Nie ma co, zero maców, zero maców.
Ja mam.
Healuję się.
Mam czterysta jeszcze łap.
dwadzieścia osób żyje.
Mhm, daj mi.
Dopiero, dopiero top dziewięć, dopiero top dziewięć.
Rzuciłem sto.
Fuj placement od razu.
Otwieram plecy.
Healuj się, healuj
A możemy jakieś mac?
Plecy, plecy, trzech!
się, healuj się.
trzydzieści.
D jeden.
To jest dwóch, to jest dwóch, to jest dwóch. Otwórz. I nie, tam znowu, tam znowu idzie.
Otwórz, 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 otwórz. Szamuję ich, presja.
A. Dead.
Nice, finish.
Dawaj za mną, Jachu.
Zbieram. Mam, mam, mam.
Do prawej, do prawej, do prawej, do prawej, wiecie, do
Na prawo, do prawej, do prawej.
A.
prawej, wiecie.
Idź do prawej, idź do prawej.
Nie mogę.
To jest Yahoo.
Ta.
Masz chuj masa, chuj masa masz.
Ugraj to, ugraj. Buduj wszędzie, buduj wszędzie, plecy zabuduj. I wyjdź wyżej.
Mini, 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 jedna mini wypij.
Ta, zero.
Dopiero top siedem.
O tu jest, tu zostaw, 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 zostaw to. Mini, mini. Tam na prawo, na prawo, lognat. Wbijam się w cię, aha.
Nice try.
O.
No, pod górę wyszło.
Nie, niepotrzebnie to otwieraliście, aż tak mogliśmy odpuścić tym typom na lograndzie.
Dajcie jakiś damage, Kefyy. Kefyy, zadaj coś, please.
sto pięćdziesiąt.
Mam sianę? Dead, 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 dead.
O, nie mam twardych, nie mam twardych, zero.
Daję, daję, daję.
Podnoszę to, podnoszę to, podnoszę to.
Daję Yahoo, daję w chuj, daję w chuj, daję w chuj Yahoo.
Dobra, dobra.
Weź plecy.
Mam bandażownicę, mam, mam kapy, mam kapy, mam kapy, mam kapy, mam kapy, jak coś, mam kapy.
Ta, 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 mam zero.
Daję.
Albo buduj.
Dropię, dropię całe stary, całe, połowę stary, połowę stary wszystkich. Ja mam, ja mam drugą bandażownicę, jak coś, chwilę was.
Dobra, mam, mam.
Ulecz mnie, ulecz mnie. Prawo, Kefyy.
Szankona, Szankona, chodź, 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 boksy chyba. Nie, dobra, nie.
Uciek.
Uważajcie.
Z tylko Kefyy, tylko Kefyy zabija. Ja ci supportuję.
Dobra.
Patrz tu, tu nad nami, nad nami, nad nami, nad nami.
No.
Box, box, box.
Box.
Jestem, mam zero, mam zero. Dead, dead, dead.
Nice.
Nie lubię, jeszcze nie lubię. Dobra, no.
Sorry, dobiłem.
No spadł do tego.
Mhm.
Nice.
Go do przodu. Lecz cały czas.
Macie chwilę, mam jeszcze mam czterysta twardych, masz jachu, masz jachu, twardy, twardy, twardy.
Ta, focus on. Dobra, biorę, biorę. Focus on, focus on.
Do tyłu.
Wyjebał, wyjebał, wyjebał.
Dawaj Zachem.
Ta.
Dawaj tędy, dawaj tędy. O, bo plecy masz, Yahoo.
Dobra.
Lewo nie nasze w ogóle.
Wyżej wchodzę.
Ja też.
Jesteśmy, jesteśmy.
Ja, ja nie jestem.
Góra, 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 spróbuję.
Lecę, ta. Podmieni, podmieni tu, podmieni tu.
Podnieś, ta, ta, ta. Przejdź to, przejdź, Artur. Artur, musisz przejść.
Ja już zaraz będę.
Uważaj, bo to jest nic, nie, nie jest nasz tutaj.
Jestem, jestem, jestem.
Nam to dół.
Idę, idę do przodu, idę do przodu w zone.
Ta, szybko. Górę podmieniam, górę.
Tu, tu nasze, tu nasze, tu nasze wszystko. Niszcie, niszcie.
A, wejdźcie domek, wejdźcie domek. O ile nas?
Dół otwieraj, dawaj.
Chodź, Artur, chodź, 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 chodź tu, chodź
No.
Nie mam twardych.
tu, tu, tu na mnie. Trzam, trzam.
Plecy, plecy, plecy!
Plecy, plecy.
Krak!
O, wchodź Artur, wchodź Artur!
Ja.
W moim boksie, w moim boksie.
O!
Holduj,
Ja,
D, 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 jeden.
holduj, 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 holduj.
ja, ja, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie na dół.
A. Jestem, jestem. Jedno, jedno za dostałem dobitkę. Nie mam twardych.
Do przodu, do przodu.
Budy, budy.
Nie wiem, Paweł, zabiłeś mnie, mnie zablokowałeś.
Tak, do przodu jechał. No. No ta.
A, mnie, mnie ciałem zablokowałeś.
Nie dostałem tej dobitki. Ja nie, nie, ja nie wiedziałem, gdzie ten zone szedł.
Ja też. Nie, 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 wyjdźmy, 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 do, do prawej możemy, chodź.
Nie. Ta. Wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Chodź, chodź, musimy kolować, koluj, koluj, koluj. W chuj osób jest.
Zero ma, on dostaje surge'em.
On, dostał, on ma krak, on ma kraka, ta.
Help, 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 help. Plecy.
Plecy, plecy!
Dead.
Dead.
Nice, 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 ja.
Dead, dead, dead. Dwóch. Mamy lunch,
Nice,
Lan, lan, lan.
mamy wszystko.
nice, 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 nice. Mam lunch, mam lunch, mam lunch, mam lunch, mam lunch.
Go do przodu, za mną, za mną, follow, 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 follow.
Brick tu jest. A
Biorę, biorę.
Follow, follow, follow.
Trzy, trzy było tylko.
trzynaście, trzynaście. Yy, dostaję surge'em na prawo.
Podniosłem lunch jak coś.
Ja też.
Wejdźmy tu.
Do lewej, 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 chodź.
Okej.
Nie, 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 dobra, nie, do prawej musimy, do prawej musimy.
Tu, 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 tu.
Do góry, no.
Potrzebujemy kratkę dwie.
Co ty robisz?
Chodź do przodu, chodź tu.
No.
Zetuj to. I do góry, za mną.
Ta.
No to idź, idź.
Szybko za mną, szybko za mną, szybko.
Git. Mam siedemset twardych.
Mam luncha. Ktoś ma luncha, ktoś ma luncha, ktoś ma
Też mam lunch, też mam lunch, mam,
Ja
luncha.
mam, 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 ja, ja też mam, ja też mam.
mam, ja mam, mamy dwa, mamy dwa mamy.
Git. Ja mam, ja mam zero pięć jeden.
Ja mam trzy i pół, cztery i pół, dwa.
Ja mam jeden, jeden, trzy.
Okej. Daj mi Jechu trochę drewna.
Jeszcze chcecie luncha, jeszcze ja mam jeszcze luncha, jeszcze luncha jak chcesz.
Trzymaj go, trzymaj, daj Jechowi.
Masz, Jachu.
Mamy trzy spazy jak coś.
Ta.
pięćdziesiąt, ciągle słuszna pierdolę jak coś.
Ta, tu jest typ przede mną. Chodźcie tu, spray, spray, chodźcie. Ready? Tu zaraz, tu zaraz, tu zaraz.
Ta. Ta.
Uważaj prawą, uważaj prawą, Artur. No
Snajpa
Dostałem head snajper.
właśnie.
ma.
Ta, nie podjadą.
Rezuję, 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 rezuję. Trzymaj, trzymaj, Jachu.
Potrzymam, trzymam, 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 trzymam.
Kefyy, daj mi swojego flopera zaraz, ta.
Flopera jest cały czas.
I ja lunchujesz.
Ta, idę. Chodźcie. Tu, tu launchuję.
Halo, floper. No. Wyląduj jak najszybciej.
Ta.
Ja żyję.
Bo ja się odbiję się, odbiję się, odbiję się.
Ja żyję, ale mam white jak coś.
Low, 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 środek, low, środek, low, tu, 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 tu.
No, ludy, tu, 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 ta.
Ta. Uważaj, dużo osób. Na tobie dużo, na tobie dużo, bardzo!
Biegam do zona.
W zonie jesteś.
Ta, wiem.
Box, znaczy chciałem powiedzieć. Jesteś Yahoo, Artur?
Ta.
Chodź do Artura, do Artura, do Artura, do Artura, do Artura.
Ta, zaraz będę. Chodźcie no.
Musimy, musimy wyżej, musimy wyżej.
Chodźcie, chodźcie do mnie.
Artur.
Ta.
Jeszcze, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej weźmy.
Bardzo wyżej, bardzo wyżej.
Obok siebie, obok siebie, Kefyy, jak coś.
Jestem git, jestem git, jestem git.
A, ta, ta. Ja mam po sto pięćdziesiąt, po sto maca każdego.
Ta.
Chodź do mnie, chodź, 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 chodź.
Ja mam to... No.
Mam ścianę.
Wary. dwadzieścia pięć.
trzydzieści, trzam, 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 mam, mam, mam.
Chodźcie.
Wary. Go, Kefyy.
Dobra, czyli ta, czyli. Potrzebujemy refresha, w chuj.
Prawo. Prawo skrócili, prawo. Kefyy na mnie, box, box, box.
Ja, ja,
Szampona.
To. Uważaj, uważaj, plecy, plecy, plecy.
Dostałem, dostałem, fuj, fuj, plecy, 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 ta, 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 ta.
Holduję, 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 holduję.
chodźcie. Idę do, idę do boku.
Ta, holduję teraz.
Chodźcie, tu mamy jakiegoś starego tarpa.
Floper, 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 albo cokolwiek, dużo.
Nie mam.
Lecę się, lecę.
Uwaga.
Mamy dwieście, dwieście maca.
Za mną, follow.
Daleko, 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 daleko.
Follow, w dół.
Ta, idę.
Nie mam rady ten zaś. Zetuj to.
Ta.
Ja mam jeszcze czterysta maca.
Ja mam, ja mam dwieście tylko.
O, buduj, buduj, ja mam dwieście też.
Mhm.
Prawo, prawo, Michał, chodź, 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 chodź. Trzy, cztery, go.
Nie widzę.
Zamykajcie plecy.
No idźmy, idźmy, za co idziemy? Niżej, niżej schodzimy?
Tam mogę.
Cokolwiek dużo medkit mamy?
Chodźcie tu,
Patrz,
Nie, nie mamy nic.
chodźcie tu, chodźcie tu.
patrz, patrz. Patrz, patrz, pod mili, pod mili, pod mili.
trzydzieści jeden. Chodź do
Patrz, tam, patrz.
Masz raz.
mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Dwa.
Tata, idziemy, idziemy.
sto maca, sto maca.
Ja mam jeszcze dwieście.
Też mam tyle, też mam tyle.
Daj, daj, daj mi, daj mi wszystko, Kefyy. I zabijmy.
Masz, połowę drewna.
Buduję z drewna, buduję z drewna i strefy, buduję
Mhm.
Ja mam pięć buildów, pięć buildów mam tylko.
z cegły.
Mhm. Podmienię coś.
Nie, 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 już nie mam buildów.
Więc zamykaj plecy, zamykajcie plecy, ja nie mogę podać, ja mam pięć buildów tylko.
Ja mam, ja mam dwa buildy, ja mam dwa.
Okej. Jesteśmy git. Chyba mamy killa, mamy killa.
Na dole, na dole, pod nami.
No i chcemy, chodź, go, go w niego, go w niego, może chodź, chodź, trzy,
Okej. No, go, go, go.
Go, nie, chodź, chodź.
cztery, go.
Zero. D, D.
Sorry, dead, dead, dead.
Nice. Drugi.
I ta.
Otwieram.
Dead.
Nice.
Nice, nice, nice. Mam
Mam dużo, mam dużo.
Dobra, dobra nas.
czterysta pika, czterysta pika, czterysta pika, chodźcie, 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 chodźcie za mną.
A buduj.
Do, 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 schodzę, do, schodzę.
Ta.
Ja mam osiem buildów.
Ja, ja mam czterysta.
Jeszcze dół, jeszcze dół, jeszcze dół.
Ja buduję.
Nie, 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 wyżej, wyżej musimy, wyżej musimy, wyżej musimy.
Nie, bo git jest, czekaj. Git jest, git jest, tu, tu schodzi.
pięćdziesiąt.
Podmieniają mnie, podmieniają mnie.
Ta. Otwieram, otwieram, Kefyy, chodź.
A jestem, jestem, jestem.
Play.
Chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Ja mam O M-kę.
Okej.
Chodźcie.
Mam zero buildów, zero buildów.
Na, na dwóch na dole, dwóch na dole tu. Wzięli moje body. Oni mają masę.
Mam jeden H P, ja mam jeden, ja mam jeden, ja mam jeden, ja mam jeden.
Okej, nie otwieram. Mam, mam pięć buildów, Kefyy.
Ja mam trzy.
To idzie do przodu?
Chodź dół, chodź dół.
Nie, holduj. Lewo jest.
Nie mogę ticket dostać. Do tyłu, do tyłu,
Cofa się, cofa się, cofa się.
Cofa się.
do tyłu.
Chodź tu, chodź tu.
Oni nie mieli we dwójkę maca, tylko ze mnie mają siphon.
Tu łapmy, tu łapmy killa, tu łapmy killa.
Ta, on tam jest w zonie cały czas.
Ja nie mogę dostać ticka, pamiętaj, ja muszę iść, muszę iść, muszę, muszę.
Ta.
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź tutaj, to jest...
Jestem.
Są buildy, mamy buildy, mamy buildy.
Nie mam buildów. Daj mi dwa drewna.
Top pięć.
Dwa drewna. Za nami, za nami, dosłownie. Zero. Biorę, biorę, biorę.
Dead, dead, dead.
Dwa nożownica.
Mam.
Dead, dead. Dobi, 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 dobi.
I Artur.
Nice. Dead, nice, dobra.
Oj.
O, top cztery.
Nie? Na
Zon, cofa się, cofa się,
Mam, mam,
mnie, leczą się.
cofa się.
mam. Dead.
Zero.
Dwóch i dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt dwa.
Go w niego, go, go, go tam.
Wiem.
Dostałem, dostałem, tata, chodźcie.
Ta, chodźmy. Idź, idźmy za nimi.
Chodźcie, chodźcie, do...
Plecy, plecy. Jest git.
Chodźcie tu,
Dobra, zostawmy tyle, no, no, zostawmy
Holduj, holduj ten
chodźcie tu, chodźcie tu.
to, ta, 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 jestem, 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 jestem.
layer.
Meta, masz meta, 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 macy, nice.
Ta.
Mam pięćset drewna, pięćset drewna, bo dobrze się, weź to, dobrze się.
Mhm. Uwaga, plecy, Kefyy.
Ta.
Holduję ci jak w górę, holduję.
Ta.
Otwieram dół.
Patrz, tu, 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 Artur. On się chwiluje, on się chwiluje. Nie, nie rób tak, nie rób tak.
Uwaga, uwaga.
Musi, muszę cały czas, cały czas iść.
Mam.
Sam, sam.
czterysta twardych.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Mam dwieście.
Dead.
Zero, dead.
Góra, góra.
Nie, nie wchodzimy, góra, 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 góra. Chwilujcie, chwilujcie.
Rozstrzelam.
Ta, buduj ktoś.
Finiszuję go.
Biorą double edity.
Góra, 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 no.
W tył, w tył, w tył, w tył, w
Otwieram.
Nie, nie, ty, ty, ty.
tył. W tył.
sto trzydzieści, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia na high groundzie, sto dwadzieścia.
W tył.
Chodźcie.
Dostałem w chuj.
Ej,
Ja się chwilę do fulla.
Ja mam...
możemy, może, możesz na flopery zagrać H G w Kefyy.
A.
Kefyy łap flopery.
Ja mam, ja mam dwa.
Mogę, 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 no, no, no.
Też rzucam dwa.
Ej, weźcie mi dużo, jeszcze dużo, dużo muszę podnosić.
Weź Kefyy i zag... Weź to, weź to Kefyy.
Weźcie, weźcie tego flopera, weźcie. Ja mogę zlanczować tam po prostu.
Ta, ale zaraz.
Możemy niżej też iść.
Schodzę.
To ja nie gram, ja nie gram po H G, nie gram.
Nie, nie graj, nie graj. Na, na, na wina zagrajmy.
A, ta.
Schodzę niżej, schodzę niżej, schodzę niżej.
Ta. Idę, idę.
Chodź, chodź.
Mam
Ja mam
To jestem.
dwieście pięćdziesiąt drewna.
samo drewno, ja wchodzę, wchodzę, wchodzę.
Też lecę. Ja też mam czterysta drewna.
Tu macy, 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 mam jakieś macy tutaj na mnie, patrzcie.
A.
Okej. Mamy kill, mamy kill, mamy kill, mamy kill.
Nie, dajcie, dajcie wejść, dajcie wejść, dajcie wejść.
Dachu.
D, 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 d.
Nice, chill. Plecy.
D.
Otwórz.
Mam, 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 mam
Dead.
D, D.
sporo macy, sporo macy mam.
Biorę, biorę. Mam fuj, mam y, syfon.
Do przodu.
Też mam stajfon, też mam stajfon twardy i czterysta drewna.
Holduj, holduj na wina, Kefyy, na wina graj. Please.
Okej, okej, okej. Ile macie, macie jeszcze flopery czy nie? Daj mi.
Ja mam jedno łap.
Nie, nie.
Daj, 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 no, masz, macie tutaj dużo jedną.
Holduj, mamy macy na holdowanie?
Ja, ja, ja mam pięćset, ja mam pięćset, pięćset maca mam.
A ja mam czterysta. Ja mam czterysta.
To hold, hold, hold.
Oni będą schodzić, oni, oni się bijają, bijają się, bijają się.
Wszedł, dead, dead, dead.
E.
Nice, nice.
Buduj, buduj.
Holduj, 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 na wina, na wina, na wina, hold, hold, hold.
Da. Da.
Chodź, tu rzucam to, chodź, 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 chodź.
No, no.
Macy, macy weźcie, macy weźcie.
Macy.
Mam osiem, osiem buildów.
Chodź, rzucam, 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 rzucam. Dobra, nie, nie, oni są klatkę wyżej, klatkę wyżej są.
Nie, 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 nie. Na wina, na wina, na wina, na wina.
Ta, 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 ta. Nie blokuj się, nie blokuj się, nie blokuj się mnie.
Możesz już grać flopery.
Tu nas tu nas Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę.
Ja rozbuduję do strefy.
Ja wchodzę, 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 wchodzę.
Ja się wali, wywali, wyjebałem.
Da, dałem im tymi świetlikami. Palą się, palą się, palą się, palą się.
Ta, on się pal na dole.
Dostałem noka, mam noka.
Mhm.
Dostałem killa. Wygrasz to, wygrasz to, wygrasz to.
To, widziałeś go. Możemy dalej z góry. Schowaj się, schowaj się, schowaj się, on nie ma nic do leciała.
Nice!
Nice.
Let's go! Nice, super. Kurwa, ale genial. Kto no?
Chodźcie, chodźcie.
Mhm. Dół otwieram, Kefyy, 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 Kefyy.
To, to, niżej, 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 jedno niżej, jedno niżej, chodźcie.
Okej.
Podmieniam. Moje, moje, nie, nie moje, nie moje.
Góra.
Góry.
Przecinam, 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 chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Mam dead, jestem, dead, jestem, dead, jestem, dead, jestem, dead, jestem.
Idę, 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 idę.
Dobra.
Podmieniam.
Weź, weź się, weź, weź, weź mnie, weź mnie chyba, weźmiesz mnie chyba.
Chodź,
Yahoo.
Nie, zabili mnie przez ścianę.
ta.
Yahoo, możesz mnie wziąć, możesz mnie wziąć, Yahoo.
Ej, Yahoo!
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie
Okej.
Nie, nie, never mind.
mogę.
Solo jesteś, w chuj osób żyje, w chuj osób. Spróbuj jak najwięcej. Masz, masz dwa serpisze, możesz na zonę grać.
Ej, na mnie flopery dwa.
Sam, sam.
Nic nie, never mind.
Dwa, dwa serpy masz. Top dwanaście dopiero.
Wiem, wiem.
Graj na zonę, graj na zonę.
Graj na zona, ta. Daleko, graj na zona, graj zona.
Daleko, daleko chyba. Lewo, lewo chyba.
Możesz killi szukać przed tobą.
Każdy ginie, każdy ginie, każdy ginie dosłownie.
Top dziesięć, Yahoo, top dziesięć.
Już top dziesięć. Masz macy?
Weź te macy i do przodu, do przodu, buduj, buduj, buduj.
Serpisz, serpisz, serpisz. Czyli nie panikuj, nie panikuj. Masz dziewięć maca.
Przed ta.
Nie, nie, bo to było całe trio chyba.
Chilluję się. Weź wytankuj Storma do końca, okej?
Mhm.
On szuka ciebie. Szuka cały czas ciebie.
Musisz zejść trochę, zejść, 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 możesz od prawej dropnąć chyba. Do krzaka, do krzaka.
Nie masz maców, nie masz maców. Nice.
Aj.
Aj, nice try.